Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik z testem na żywo nowego podkładu i korektora pod oczy marki Dior z linii Diorskin Star. Są to nowe produkty, które pojawiły się w sprzedaży parę dni temu w perfumeriach. Podkładów jest dostępnych 12 odcieni. Ja przetestowałam 3 i zdecydowałam się na odcień z numerem 023. Natomiast jeżeli chodzi o korektory, jest ich dostępnych w 4 odcieniach. Ja mam z numerkiem 002. Podkład Diorskin Star przeznaczony jest do każdego rodzaju cery. Jego formuła zawiera wklęsłe mikrocząsteczki krzemionkowe, które w połączeniu z pigmentami mineralnymi wychwytują i odbijają światło bez efektu świecenia się skóry. Dodatkowo zawiera także pigmenty filtracyjne, które wyrównują koloryt skóry. Działa to na zasadzie filtrów, które nakładane są na obiektywy i w przypadku tego podkładu jego zadaniem jest wyeliminowanie także szarości skóry. Dodatkowo formuła tego podkładu zawiera 3 substancje aktywne pochodzenia roślinnego, które mają zapewniać pielęgnację. Podkład Diorskin Star ma bardzo delikatną, jedwabistą konsystencję. Ja go testowałam nakładając i palcami, i pędzlem, i gąbką. W przypadku nakładania pędzlem i gąbeczką daje bardzo dobry efekt krycia. W przypadku nakładania palcami, no, u niektórych osób, które wymagają większego krycia, może być ten efekt niezadowalający. Natomiast w przypadku nałożenia gąbką i pędzlem efekt krycia jest bardzo dobry. U mnie przykrywa on wszelkie zaczerwienienia na twarzy, plamy pigmentacyjne, a także piegi. Ja dzisiaj ten podkład mam nałożony solo, bez żadnego pudru wykończeniowego. Możecie zauważyć, że cera rzeczywiście jest rozświetlona, natomiast nie ma miejsc, które się świecą i jakby wynikają z tego, że ten podkład nie radzi sobie w miejscach w strefie T, która troszeczkę czasami gdzieś tam się u mnie potrafi zaświecić.
Jeśli chodzi o korektor pod oczy z linii Diorskin Star, jestem również z niego bardzo zadowolona. Ja nie jestem wielką fanką korektorów pod oczy i to nie dlatego, że nie mam co ukrywać, natomiast dlatego, że dbam o tą okolicę pod oczami i staram się dodatkowo jej nie obciążać produktami. Natomiast od momentu, kiedy używam tego korektora, a jest to już ponad 3 tygodnie, nie zauważyłam dodatkowego przesuszenia skóry pod oczami. Właściwości pielęgnacyjne zawarte w formule tego korektora są takie jak i w przypadku podkładu. Korektor, te substancje pielęgnujące, te składniki pielęgnujące mają za zadanie zmniejszyć opuchnięcia, zniwelować widoczność cieni, jak i także zmniejszyć widoczność zaczerwienień. Efekty, jakie daje mi podkład i korektor pod oczy z linii Diorskin Star, możecie ocenić sami. Przygotowałam test na żywo, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że pomoże Wam ten filmik w podjęciu decyzji o zakupie lub nie tego podkładu i korektora. Ja jestem bardzo zadowolona i bardzo serdecznie polecam. Kochani, żeby już nie przedłużać, zapraszam Was teraz na dalszą część filmiku, w której pokażę właśnie, jak prezentuje się i podkład, i korektor. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii na temat efektów, jakie u mnie dają obydwa produkty. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, być może macie już swoją opinię, używałyście albo testujecie te kosmetyki, także bardzo chętnie poznam opinię, jak się spisuje również na innych cerach niż moja. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za czas spędzony ze mną. Zapraszam na kolejny filmik i do zobaczenia. Pa, pa! Na twarzy mam nałożoną tylko pielęgnację, serum, krem pielęgnacyjny i krem pod oczy. Podkład Diorskin Star będę nakładać nowym pędzlem marki Make Up For Ever z numerkiem 108. Jest to nowy pędzel, który marka wypuściła kilka dni temu do sprzedaży. Pojawił się on w perfumeriach Sephora. Pędzel ma bardzo szeroką główkę, włosie jest idealnie gładkie, miękkie. Ja nie mam dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o pędzle, a zwłaszcza pędzle do podkładów. Będzie to także moje pierwsze użycie tego pędzla dzisiaj tutaj w teście na żywo z podkładem, także również jestem bardzo ciekawa efektów, jakie przyniesie.
Nie wiem, dlaczego tak długo opierałam się przed zakupem pędzla do podkładu. Zawsze wydawało mi się, że użycie palców jest bardziej wygodne, szybsze i efekt jest tak samo dobry jak przy użyciu pędzla. Natomiast dzisiaj po tym pierwszym razie, kiedy użyłam pędzla do podkładu, widzę, że różnica jest i to ogromna. Także myślę, że ten pędzel już na stałe będzie u mnie, będzie mi towarzyszył podczas codziennego makijażu, a nie tylko na szczególne wyjścia. Jestem z niego zadowolona, mam nadzieję, że również dobrze spisze się w przypadku innych moich podkładów. Do korektora pod oczy Diorskin Star użyję pędzla do korektora marki Smashbox z numerem 5. Jest to pędzel, który ma precyzyjnie zakończoną końcówkę. To włosie jest takie mocno w szpic ścięte. Jest on bardzo precyzyjny, jeżeli chodzi o nakładanie korektora wzdłuż linii rzęs, tutaj w kąciku wewnętrznym, a także do korekty makijażu w kąciku zewnętrznym. Ten pędzel używałam już kilka razy, jestem z niego bardzo zadowolona, także bardzo polecam ten pędzelek.